Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że naczynia krwionośne w oczach mogą powiedzieć naprawdę sporo o funkcjonowaniu mózgu. Nie od dziś wiemy, że zła dieta, brak ruchu i nadmierne spożywanie używek prowadzi do problemów ze zdrowiem. W najgorszym wypadku może to skończyć się zawałem serca czy udarem mózgu. Jeśli zobaczysz zmiany w naczyniach krwionośnych właśnie w oku, koniecznie dokładnie się im przyjrzyj. Spuchnięte lub rozszerzone naczynia krwionośne mogą wskazywać na udar lub zawał. Jeśli udasz się do lekarza, a ten wykluczy twoje obawy, lepiej udaj się do okulisty zbadać wzrok. Sami lekarze zaproponowali sprawdzanie oczu w momencie, gdy mamy podejrzenia ataku. Twierdzą oni, że zagrożenia można dostrzec w siatkówce oka odpowiedzialnej za przekazywanie wrażeń wizualnych do